Tak, słucham. Policja, posterunkowy Halarz. Proszę otworzyć drzwi.
Jakie relacje łączyły pana z panem Arkadiuszem Kosteckim?
Arek to mąż Agnieszki, mojej przyjaciółki. Co się stało? Proszę mi powiedzieć. Ja... Ja nikogo nie zabiłem.
Był pan wczoraj u Kosteckich?
Cześć!
Cześć.
Już myślałam, że nie przyjdziesz. Wejdź.
Dzień dobry. Cześć.
Witam nareszcie.
Cześć.
Witam, cześć.
Mały prezent.
No, dziękuję ci bardzo. E, Sara, to jest e, Robert, najlepszy przyjaciel mojej żony, jeszcze z dzieciństwa. Poznajcie się.
Pił pan?
Siadaj. Czego się napijesz?
Wody poproszę.
Nie no, co ty, człowieku, to nie Kinderbal. Może odrobinę wina. Bardzo dobre, moje najlepsze.
Kochanie, może już daj spokój z tym winem?
Starczy, dzięki.
Nie no, przestań.
Poza tym chyba sam już trochę za dużo wypiłeś.
Nie, nie, nie. Czy ty widzisz, co ja z nią mam? Siadaj. Siadaj, napijemy się. To co, kochani, za spotkanie.
Za spotkanie, zdrowie.
I tą jedną lampką nawalił się pan w trupa.
Kiedyś byłem alkoholikiem. Wszyscy się ode mnie odwrócili. Tylko Agnieszka. Cały czas była przy mnie. Wspierała mnie.
To dzięki niej od dwóch lat nie piję. A potem ta impreza, Arek otworzył wino. Sam nie wiem, jak to się stało i nie pamiętam, ile wypiłem.
A może ty się w niej podkochujesz po cichu, co? Byłeś zazdrosny. Wypiłeś troszkę. Zaczęliście się szarpać i go po prostu udusiłeś, co?
Nie, ja nigdy bym... Naprawdę.
Gdzie pan był wczoraj o piątej czterdzieści pięć?
Nie pamiętam.
Jak pan wrócił do domu?
Nie pamiętam. Rano obudziłem się w własnym mieszkaniu, w ciuchach. Ostatnia rzecz, którą pamiętam, to rozmowa z Arkiem.
I o czym tak rozmawialiście?
Coraz częściej łapię się na tym, że ja jej w ogóle nie znam. Nie wiem, co jej siedzi w głowie. Bywa tak, że patrzy na mnie, jakby mnie chciała zabić. Jesteśmy dwa lata po ślubie, a ja nie potrafię jej rozgryźć. Kocham ją. <laughs> Ale najśmieszniejsze jest to, że ty pewnie mnie rozumiesz, bo też ją kochasz.
Przestań. Co ty gadasz? Przecież to niedorzeczne.
Nie zaprzeczaj. Nie ma czegoś takiego jak przyjaźń damsko-męska. No takie coś nie istnieje po prostu. Ja nie mam ci tego za złe. Wiesz, ona jest taka... Ona jest taka wyjątkowa, fascynująca. Taka tajemnicza. No jej nie można nie kochać.
No przecież nie jesteś zazdrosny. <laughs>
Nie. Widzisz, przyjacielu, ona nie potrafi kochać. Nie kocha ani ciebie, ani mnie. Ze mną jest tylko dla kasy. No ja nawet nie mam pretensji do niej o to. Manipuluje mną tak, że zrobiłbym dla niej wszystko. Ciebie też wykorzysta, wcześniej czy później.
Uważam, że Arek nie był do końca świadomy tego, co mówi. On naprawdę dużo wypił. Agnieszka była naprawdę cudowną kobietą. Nie rozumiem, jak on mógł mówić o niej takie bzdury i świństwa.
Była fajna impreza. Fajna. Jesteś niezastąpiona, mówię ci.
Bardzo się cieszę, że tak uważasz.
Rozmawiałem z Robertem. On cię kocha.
Co ty w ogóle wygadujesz?
Kocha cię. I zrobi dla ciebie wszystko. Wszystko.
Tak? To teraz będzie miał okazję się wykazać.